Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Chcemy się odnieść do widma pryszczycy, kolejnej choroby, która pojawia się przy polskich granicach. siedemdziesiąt kilometrów od granicy polskiej po stronie niemieckiej pojawiło się ognisko tej choroby. W Niemczech pierwszy raz od trzydziestu siedmiu lat. Duże ryzyko, że ta choroba przedostanie się do Polski. W Polsce ostatnie zakażenia tą chorobą były rejestrowane pięćdziesiąt lat temu. Dlaczego to jest ważne? Po pierwsze dlatego, że to już w tej chwili wpływa na ceny mięsa produkowanego w Polsce. Po drugie dlatego, że choroba świń w Polsce jest już w tej chwili zdziesiątkowana. Mamy najniższą w czasach trzeciej R P to bez wątpienia, natomiast być może w czasach powojennych, produkcję świń w Polsce. Wygląda to w tej chwili w ten sposób, że tylko w zeszłym roku trzeba było wybić prawie siedem milionów sztuk zwierząt gospodarskich. Obok problemów z A S F mamy problemy z chorobą niebieskiego języka, pojawiały się przypadki wścieklizny. W sektorze drobiu mówi się o ptasiej grypie, ale także o rzekomym pomorze. Plaga chorób niszczy polskie hodowle. Jeżeli pryszczyca przedostanie się na polską stronę, to może nasilić się to, co widzimy niestety od dawna, to znaczy dalsze zmniejszanie skali hodowli zwierząt w Polsce. Przypomnijmy, w dziewięćdziesiątym drugim roku w Polsce, jeżeli chodzi o trzodę chlewną, to było dwadzieścia jeden milionów sztuk. Mniej więcej dziesięć lat później, w dwa tysiące trzecim roku, to było osiemnaście i pół miliona. Mniej, ale porównywalna liczba. W tej chwili to jest ponad dwa razy mniej niż na początku lat dziewięćdziesiątych, czyli w Polsce mamy dziewięć milionów sztuk trzody chlewnej. Chciałbym pokazać Państwu wykres, który doskonale obrazuje beznadziejną niestety kondycję polskich hodowli. To jest wykres od dwa tysiące trzeciego roku do teraz, pokazujący, jak wygląda import warchlaków. Polskie hodowle są uzależnione w tej chwili na wielką skalę od rosnącego importu zwierząt gospodarskich, w tym wypadku trzody chlewnej, warchlaków. To nie tylko rodzi zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa żywnościowego, to również rodzi zagrożenie, na co zwracają uwagę rolnicy, hodowcy, zagrożenie rozprzestrzenianiem się chorób. Bowiem jeżeli my na dużą skalę importujemy mięso i importujemy zwy-, żywe zwierzęta, warchlaki, to y, przywozimy nie tylko do siebie to, co jest korzystne dla naszej gospodarki, to, co można później zjeść, ale możemy przywieźć także choroby. Samodzielność żywnościowa sprzyja słabszemu rozprzestrzenianiu się chorób. Nasz poseł Krzysztof Mulawa interweniował w Ministerstwie Rolnictwa wczoraj, dowiadywał się, jak wygląda działanie ministerstwa i niestety mamy nieoficjalne informacje, że kontrole na granicy, które mają zapobiec przedostaniu się pryszczycy ze strony niemieckiej na stronę polską, mają charakter po prostu pozorny.
Jestem połączony komisji poselskiej w Ministerstwie Rolnictwa. Przyszedłem dzisiaj tutaj z konkretnymi pytaniami. Przyszedłem dlatego, że dochodzi do mnie szereg informacji głosów od polskiego rolnika, od polskich rolników.
Ogromne ilości ciężarówki mięsa i zwierząt żywych jadą na polską stronę, nie są szczegółowo kontrolowane. Tematy, po których przejeżdżają te ciężarówki, absolutnie nie gwarantują jakiejkolwiek dezynfekcji w przypadku przedostawania się chorób. Być może poprawiają komuś samopoczucie, natomiast z pewnością nie polskim rolnikom i nie polskim hodowcom. To, czego się domagamy, to żeby natychmiast uszczelnić polską granicę, żeby Ministerstwo Rolnictwa zaczęło traktować ten temat poważnie, żeby zacząć w Polsce odbudowywać trzodę chlewną, a nie ją wyniszczać, żeby służby państwa na poważnie zajęły się tym tematem, bo niestety jest tak, że w ciągu kilkunastu lat deficyt w produkcji trzody chlewnej w Polsce i wymianie handlowej, jeżeli chodzi o wieprzowinę, wzrósł czterokrotnie, ze stu tysięcy ton do czterystu tysięcy ton. Jeżeli będziemy kontynuować politykę taką, jak praktykowały rządy Platformy, Lewicy i P S L, co ciekawe, to jesteśmy na prostej drodze, żeby zakończyć produkcję trzody chlewnej w Polsce. To, co się nie udało okupantom niemieckim, może się udać demokratycznym rządom. Na to się nigdy nie zgodzimy i będziemy bronić interesów polskiego rolnictwa. Oddaję głos poseł Przemysław Wipler.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Szanowni Państwo, choroba, pojawienie się pryszczycy po kilkudziesięciu latach w Niemczech to moment, w którym rząd niemiecki wystąpił do Komisji Europejskiej o środki specjalne, tak zwaną regionalizację. I ustanowiono strefę ochronną, strefę, z której nie można wywozić mięsa na promień dziesięć kilometrów od miejsca zdarzenia, w którym wykryto tą chorobę. Dla porównania w Polsce, gdy odkryto chorobę A S F, to wyznaczono promień, w którym obowiązywały restrykcje, zakazy na sto pięćdziesiąt kilometrów. Niemcy zostali przez Komisję Europejską potraktowani bardzo liberalnie, Polska bardzo surowo. Już w chwili obecnej kilka krajów na świecie, między innymi Wielka Brytania i Korea, zabroniły wwozu do swoich krajów mięsa z Niemiec, ponieważ nie chcą, by pryszczyca rozprzestrzeniła się do ich krajów, do, by spowodowała, e, gigantyczne szkody w ich, e, gospodarstwach i gospodarce, e, żywnościowej, w ich gospodarce w zakresie hodowli zwierzęcych. Państwa te chronią swój rynek, bo wiedzą, że gdy u nich pojawią się takie ogniska, to z automatu zostaną ich gospodarki podcięte, ich, e, hodowla podcięta i w, w tych krajach poja-, pojawią się bo-, bardzo poważne problemy z hodowlą zwierzęcą. Powinniśmy wystąpić do Komisji Europejskiej o zastosowanie takich środków specjalnych i do czasu, gdy uzyskamy jako Polska, jako polski rząd taką zgodę, powinniśmy faktycznie zamknąć granice dla mięsa z Niemiec. Dlaczego? Ponieważ już w chwili obecnej te firmy niemieckie, które wypadły, te hodowle niemieckie, które wypadły ze swoimi produktami z rynku brytyjskiego, koreańskiego, zalewają swoim produktem po bardzo konkurencyjnych cenach, powiedzmy po cenach dumpingowych, e, polski rynek i w ten sposób również ekonomicznie już w chwili obecnej zagrażają naszym hodowlom. Polscy Gospodarze, polscy hodowle, hodowcy zwierząt szacują, że może nawet kilkadziesiąt, nawet dwadzieścia tysięcy gospodarstw upaść, jeżeli do Polski przedostanie się pryszczyca. To będzie katastrofa. Kto na tym korzysta? Korzystają duże międzynarodowe koncerny, które zajmują się przetwórstwem mięsa, które zamiast kupić od polskich gospodarzy, kupią to tanie mięso, które nie wyjechało do Korei, nie wyjechało do Wielkiej Brytanii. I to też jest ekonomiczny problem dla naszych rolników. Jesteśmy za ochroną bezpieczeństwa żywnościowego, jesteśmy za ochroną naszego interesu narodowego i apelujemy do rządu, by w tych sprawach interweniowali. Nasz kandydat na prezydenta Sławomir Mentzen, który w najbliższych dniach będzie w Wielkopolsce, będzie mówił o tej sprawie, będzie apelował do swoich kontrkandydatów, będzie apelował do rządu, by podjął zdecydowane działania w ochronie polskiej wsi, w ochronie polskich rolników, polskich producentów mięsa, polskich hodowców i polskiej racji stanu. Apelujemy na zdecydowane działania i nie bójmy się tego. Niemcy nie bali się, gdy im się nie podobała polityka migracyjna, postawić i de facto zablokować granice z Polską, z innymi krajami. Powinniśmy równie odważnych działań podjąć się, nie czekając, aż ktoś w Brukseli się miłościwie nad nami zlituje. Bądźmy mądrzy przed szkodą. Mamy nadzieję, że nie będziemy za kilka tygodni czy miesięcy wracali do tej konferencji i przypominali to, co mówiliśmy, a okaże się, że Polska została zalana mięsem z Niemiec, być może mięsem skażonym, że nie powtórzy się dramat, który przechodzili polscy rolnicy, którzy w pewnym momencie zostali zalani produktami z Ukrainy, co podobnie można było przewidzieć. Dziękuję bardzo.
Tak, uzupełniając jeszcze powiem, że nie mówimy tutaj o zmianach typu pięć procent w dół. W ciągu ostatniego pół roku ceny tucznika spadły z ośmiu do pięciu złotych. To jest spadek prawie dwukrotny, proszę Państwa. W jaki sposób ci ludzie mają w tej chwili swoją trzodę rozwijać, rozwijać produkcję w Polsce? To jest po prostu w takich warunkach niemożliwe. Receptą na bezpieczeństwo żywnościowe Polski i bezpieczeństwo przed tymi chorobami nie jest wybicie trzody chlewnej, co dotychczas robiły rządy i co proponuje Komisja Europejska. Receptą jest rozwinięcie produkcji trzody chlewnej w Polsce, tak żebyśmy mieli swoją produkcję warchlaków, swoją produkcję mięsa i mogli wówczas ograniczyć transgraniczny import zwierząt wraz z chorobami z innych krajów. To jest droga, którą trzeba iść, a nie wybijanie stad i zredukowanie hodowli w imię rzekomego bezpieczeństwa do zera, bo nie będziemy bardziej bezpieczni, jeżeli będziemy mięso i choroby importować sobie z zagranicy.